Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na premierę nowej zdrapki Wielka Czarna Perła. Tutaj trzeba zdrapać symbole i znaleźć taki dolar i albo pierścionek i wtedy mnożymy razy 2 i wygrane się sumują. Mam zdrapeczkę z numerem 9. I zapowiadam też drapanie całej paczki udawanej Magiczne 5. Jeszcze mi zostało dokupić 6 zdrapeczek i może jutro mi się uda i dokupię. W każdym razie na pewno będą odcinki. A dzisiaj sobie przetestujemy tą zdrapeczkę, zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Zaczynamy i drapiemy. Gdzie tu zaczynamy? A tu. Mamy tutaj co? Bransoletkę, narty, nic ciekawego. Kolejna zdrapka, która jest jaka jest, jest auto, muszka, kwiatek, gwiazda, biedronka, ananas, tulipan, korale, podkowa, zegar, klucz i kolejna słońce, cytryna, perfumy, korona i kłódka. Także zdrapeczka jest pusta. C, nie, O. Na razie jedną literkę O, R, M. No co, zaliczone. Na razie nie będę kupować tej zdrapki, no bo skupiłam się na tej udawanej paczce, więc zobaczymy, co tam będzie. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia w udawanej paczce. Pa, pa.